O, Roki uparty. Patrzcie na to miejsce. Założę się na sto procent, że tutaj było... Na trzysta procent, że tu były łosie. Ale też są prawdopodobnie myśliwi tutaj byli, więc szanse na znalezienie poroża maleją. Kurde, Roki, ro, ro, kurde. Rozkoszuj się tym widokiem. A nie, tylko się w ziemię patrzy. Możliwe, że w tych tutaj sosenkach są. Znaczy jest poroże. <laughs> Może i są. Też sprawdzimy. Nie no, ale pięknie tutaj. Co? No, powoli się ściemnia. Jesteśmy w takim oto lesie. I ciągle mam tą nadzieję, że znajdziemy łosiowe poroże. No i po prostu, czy nie, Roki to nie wiem. Ja mam taką nadzieję. No i poszukiwania po raz enty z rzędu. Tutaj w, w lasach. W lasach, na łąkach, na brzezinkach, kurde, wszędzie. W pobliżu terenów też babie, <laughs> bagiennych. Bo łosie lubią. To, to wygląda na taki teren łosiowaty. I tu w pobliżu, więc zobaczymy. Chodź, Roki. No Roki nie chce tam iść. Tam są jakieś bagna w ogóle. E, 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 kolego. Są takie krzaki. Idziemy tutaj zbadać te tereny. Idziemy na taką polankę.